Nowe przepisy sanepidowskie jednoznacznie wskazują, że piaskownice powinny być odgrodzone, tak by uniemożliwić do nich dostęp psom i kotom. Tymczasem w Olkuszu takie miejsca można policzyć na palcach jednej ręki. Pani dyrektor, od maja trwają dość częste kontrole piaskownic na terenie naszego powiatu. Na co Państwo zwracają uwagę, by piaskownice były bezpieczne dla naszych dzieci?
Nasze starania ukierunkowane są na bezpieczeństwo dzieci, a wobec powyższego sprawdzamy stan techniczny i stan sanitarny piaskownic. W, pod kontrolą Inspekcji Sanitarnej w Olkuszu mamy dziewięćdziesiąt sześć piaskownic. Od maja do chwili obecnej Inspekcja Sanitarna oprócz oględzin piaskownic również przeprowadza badania mikrobiologiczne piasku, a z badań przeprowadzonych na naszym terenie wynika, że trzydzieści osiem procent przeprowadzonych badań to próby kwestionowane. Co za tym idzie? Oczywiście administrator danej nieruchomości, który odpowiedzialny jest za stan sanitarny i techniczny piaskownicy, jest zobligowany wówczas do ponownego, do ponownej wymiany piasku. A w tym roku prowadzimy rozmowy z administratorami piaskownic zmierzającymi do tego, aby zakupione zostały plandeki czy inny rodzaj przykrycia piaskownic. Jest to niezmiernie ważne, aby piasek chronić przed zanieczyszczeniami odchodami czworonogów, czyli kotów, psów, w tym również bezpańskich psów. I tu mój apel do właścicieli prywatnych posesji, żeby również pamiętali o wymianie piasku, a co najmniej dwa razy w sezonie letnim, jak również o nakrywaniu piasku na noc po okresie zabawy dziecka w piaskownicy. Chciałabym tutaj przekazać kilka takich rad, na co osoba dorosła, która wychodzi z dzieckiem do piaskownicy, powinna zwrócić uwagę. Przede wszystkim proszę pamiętać, że dziecko nie powinno jeść w czasie zabawy w piaskownicy. Są to nie tylko złe nawyki higieniczne, ale i złe nawyki żywieniowe. Ta droga zakażenia, możliwość zakażenia drogą pokarmową jest bardzo duża właśnie przez zanieczyszczone ręce. Należy zwracać uwagę na to, aby dziecko nie przyjmowało, nie podnosiło do ust żadnych przedmiotów, kamyków, nie wkładało do ust zabrudzonych rąk. Bardzo ważną kwestią są dobrze przycięte, krótkie paznokcie. Są to okolice, które są trudno dostępne, jeżeli chodzi o mycie i o tym należy pamiętać. Proszę zwracać uwagę Na obecność piaskownicy czworonogów, naszych pupilów. To jest absolutnie niedozwolone. Takie zabawy kota czy psa w piaskownicy są niedozwolone i jak najbardziej należy zwracać uwagę sąsiadom, że takie praktyki absolutnie nie powinny mieć miejsca. Po powrocie z piaskownicy należy pamiętać o dokładnym myciu rąk. Jeżeli to jest małe dziecko, osoba dorosła po wcześniejszym umyciu sobie rąk powinna umyć dokładnie rączki swojemu dziecku. Dopiero wówczas można podać coś do jedzenia. Pamiętajmy również o zabawkach, które dziecko używa w czasie zabawy w piaskownicy. Te zabawki powinny być dokładnie umyte, zabrane z piaskownicy i przechowywane osobno, w osobnym pudełku, czyli powinny być odizolowane od innych zabawek, które używane są w domu.
Często przychodzicie na plac zabaw?
Tak.
Tak.
A lubicie się bawić w piaskownicy?
Mhm.
Bardzo.
A powiedzcie mi, czy widziałyście czasami, żeby tutaj na placu zabaw kręciły się psy, koty?
Tak.
Tylko psy.
A to były psy bezpańskie czy z właścicielami?
Z właścicielami.
I jak to było? Zdarzało się, że na przykład właściciel wyprowadzał tego psa tutaj do piasku, żeby się załatwił?
Do piasku nie, ale tutaj na trawę często.
I nie boicie się przez to teraz bawić w tym piasku?
Tak, czasami jeden pies, taki, on jest pański, tylko przychodzi na piasek i tam się załatwia. Taki jeden pies, ma na imię Max.
Nie boicie się, że się czymś zarazicie?
No boimy się, ale jak chcemy się w czymś pobawić, no to trzeba zaryzykować.
Nie tylko rodzice, ale nawet same dzieci zdają sobie sprawę z zagrożeń, jakie niosą ze sobą bakterie odzwierzęce. Niestety, w Olkuszu nie ma dobrej alternatywy dla bezpiecznej zabawy. Alicja Renkiewicz, Przegląd Olkuski Live.